Siemanko, ja jestem Technokrata, witam w kolejnym Techlogu, tak, czyli dzisiaj sobie vlogujemy na temat tej skrzynki, na temat tej skrzynki. Używam do tego po raz pierwszy mikrofonu kierunkowego, więc będzie to test, jak mnie słychać, em, i będzie to też jednocześnie malutki test tego mikrofonu. Em, no więc, tutaj mamy Zotaca G T X dziesięć siedemdziesiąt, całkiem zacna karta, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, a tutaj jak widzicie mojej karty graficznej już nie ma. E, przed chwilą, właściwie niedawno był u mnie widz, który ją odebrał, który zdecydował się zakupić ją. E, miałem troszeczkę wątpliwości, czy ją sprzedawać, czy nie. Jestem oprócz tego, że, yy, no, <laughs> wiem, że już przez długi czas nie zdobędę lepszej karty graficznej, to też jestem sentymentalnie przywiązany do swojego sprzętu i, i miałem taki ból, ale z drugiej strony sobie pomyślałem, hej, mam tą dziesięć siedemdziesiąt, nie wykorzystuję, e, dwadzieścia siedemdziesiąt, bo nie gram w gry, mm, niestety albo niestety nie mam na to czasu. Do montażu ta dziesięć siedemdziesiąt zupełnie mi wystarczy, więc no cóż, jak mogę trochę zarobić, e, no to dlaczego by tego nie zrobić, więc tak też zrobiłem. Karta się sprzedała. No i będę teraz przekładał, e, ten komputer jakiś czas działał, jest to baza pod serwer, zaraz Wam więcej o nim opowiem. Mm, y, natomiast już przestanie działać, ponieważ tutaj jest procesor i trzy dziesięć sto F, no a, e, więc nie ma zintegrowanej karty graficznej. A co więcej będę z tym komputerem robił, co z niego się stanie, no to oczywiście Wam powiem w tym filmie. E, teraz muszę właśnie przełożyć tą kartę do swojego kompa i będzie, będzie teraz śmigał na tym Zotaku, o którym Wam już wcześniej opowiadałem, strasznie on mi się podoba. Zaraz może Wam go z bliższa pokażę, natomiast podejrzewam, że wtedy będzie mnie słabiej słychać, e, ze względu na to, że używam mikrofonu kierunkowego, więc może przydałoby się ten mikrofon przepiąć i podłączyć się pod, e, mikrofon krawatowy, co na chwilę, za chwilę zrobię i opowiem Wam o tym komputerze. To będzie w przyszłości mój serwer. Do czego będzie mi służył mniej więcej? Chciałbym też zapytać Was o różne rady dotyczące właśnie takiego sprzętu. Co Wy o tym myślicie i jak Wy byście podeszli do tematu, ponieważ no przyznam szczerze, jestem zupełnie lewy w tym temacie i robię podejście takie, hmm, od zera do y, serwer buildera. Samo mi się zrymowało. <laughs> I, I to będzie głównie serwer na dane, ale też taki renderujący. Zaraz, zaraz e, się przełączymy i więcej Wam o nim opowiem. Dobra, więc prawdopodobnie wiele osób już widziało na moim Instagramie tą obudowę, bo tam więcej mówiłem o tym komputerze. Tam mam czas, żeby sobie pogadać o takich rzeczach, jak do mnie przychodzą, więc jak ktoś się interesuje, to wpadajcie na Instagrama. E, To jest obudowa Fractal Design Define R trzy, czyli stary klocek sprzed dziesięciu lat, ale bardzo fajny. Tu ma takie drzwiczki na magnesie, otwierane z tamtej strony, dwa wentylatory, dwa wejścia na Wyjście pięć dwadzieścia pięć cala i aż dziewięć tacek na dyski H D D. I o to mi chodziło. Dorwać teraz taką budowę w dobrej cenie, bo ja za tą obudowę plus zasilacz, który jest no e, taki sobie, ale mi zupełnie wystarczy, był w pakiecie, dałem sto siedemdziesiąt złotych. Obudowa z napędem, z którego raczej nie będę korzystał, e, plus zasilacz. Obudowa świetnie wykonana, chociaż już czuć w niej te lata, jakie spędziła. Mi zależało na dużej ilości tacek na dyski. Dlaczego? Ponieważ zdecydowałem, że nie będę kupował profesjonalnego N A S-a, którego koszt wynie-, wyniósłby mi około trzech tysięcy złotych, że wolę sobie złożyć komputer. Jak widzicie, za obudowę z zasilaczem dałem sto siedemdziesiąt złotych. Tutaj na chwilę obecną jest <laughs> Aorus Z czterysta dziewięćdziesiąt Master, płyta główna za tysiąc siedemset złotych, natomiast nie jest to moja płyta, tylko płyta testowa, która będzie wracać skąd przybyła, i procesor i trzy dziesięć sto F, który też nie jest mój. To są moje pamięci RAM zakupione od widza Jojek, pozdrawiam. Eee, I one tutaj są tymczasowo, żeby to działało. Teraz je przełożę razem z kartą graficzną z powrotem do tego komputera, ponieważ już no, skoro ten komputer nie będzie działał, to nie muszę ich trzymać. Ja tutaj chciałbym wrzucić jakiegoś Xeona, wiecie, z tych takich wielordzeniowych, ale tanich Xeonów i zobaczyć, jak on się będzie sprawował w tej konstrukcji. Nie przejmujcie się, Draco nie na was szczeka. Okej, no więc już wiecie o tym, jakie mam plany co do tego komputera. Teraz proszę was o rady. Co wy myślicie, jak to złożyć? Ponieważ, no tak jak mówię, to ma być głównie serwer na dane. Tutaj będą wchodzić dyski, nie wiem, będę wrzucał na samym początku może dwa dyski dwuterabajtowe, zepnę je w RAID. Myślałem, żeby postawić coś na FreeNASie i zrobić z tego takiego NASa, ale no zastanawiam się. Do, na FreeNASie to troszeczkę za duża obudowa, bo to można postawić wtedy na jakiejś, na, nawet na Raspberry Pi i stoi. Natomiast być może jakbym postawił na jakimś podstawowym komputerku, na jakiejś i trójce, takie wiecie, absolutnie budżetowe i tylko podłączał pod to dyski, to byłby taki N A S, nie? Na FreeNASie. Jeżeli macie z tym jakieś doświadczenia, dobre linki do tego, to podsyłajcie. Myślę, że nie tylko ja skorzystam, ale myślałem, żeby tu wrzucić faktycznie takiego chińskiego Xeonika, znaczy no nie chińskiego, ale wiecie, skupionego z Chin, jakieś osiem rdzeni, dziesięć, dwanaście, ile one by tam nie miały, za, za parę stówek, żeby to nie było drogie, bo też nie chcę wydać nie wiadomo ile kasy na to, na jakiejś płycie głównej na X dziewięćdziesiąt dziewięć. No i, no i wtedy bym już miał coś mocniejszego i to byłby taki serwer, na którym w przyszłości można byłoby renderować. Przesyłałbym sobie tutaj, jeżeli miałbym kilka plików, kilka filmów do wyrenderowania w tym samym czasie, mógłbym renderować jednocześnie na tym i na tym komputerze. Renderowanie na procku też daje lepszą jakość, nie jest tak szybkie jak renderowanie na karcie graficznej, ale jednak daje lepszą jakość tego renderu, dlatego Wydaje mi się, że, że to byłby dobry pomysł, żeby mieć taki renderujący serwer dla filmów, które nie potrzebują, żeby być wyrenderowane szybko. TechNIUS, najczęściej wszystkie filmy daily, takie nie recenzje są renderowane na bieżąco, więc tutaj każda minuta się dla mnie liczy i to będę zdecydowanie renderował na karcie graficznej tutaj. Natomiast jeżeli bym zrobił jakąś dłuższą recenzję, chciał ją mieć w naprawdę świetnej jakości, wrzucałbym sobie ją tutaj i mogłaby się renderować nawet kilka godzin, to by mi nie przeszkadzało już do takiej finalnej, bardzo fajnej wersji i taki Xeon wtedy, myślę, jako maszynka renderująca by się tutaj zdecydowanie sprawdził i jednocześnie jako właśnie serwer N A S. Tylko tu jest taki mój problem i ewentualnie pytanie do Was, no albo muszę znaleźć jego rozwiązanie, czy da się mieć N A S-a plus w ogóle N A S-a na Windowsie, postawić taki serwer N A S-owy na Windowsie, żeby to był normalnie działający komputer, który jednocześnie robi za chmurę. Zastanawiam się, czy tak się da, no bo zależy mi, żeby to było oczywiście rozwiązanie chmurowe, żeby dostęp był z dowolnego miejsca na świecie, żebym mógł sobie też tam uploadować zdjęcia z telefonu i tak dalej, i tak dalej. Po prostu zamiast chmury, za którą teraz płacę <laughs> pięć dych miesięcznie, co jest astronomiczną kwotą, natomiast muszę backupować te pliki na bieżąco, nie tylko na mój kanał, ale też jak coś robię na wideotesty, bo już miałem taką sytuację, gdzie robiłem coś z kompem, wykrzaczyło mi się i wszystkie pliki poszły w las, e, więc mam to teraz w chmurze, chciałbym mieć swoją prywatną chmurę, czemu mam płacić Google'owi pięć dych miesięcznie, jak za tą kwotę w jakimś tam skończonym okresie czasu skończyłbym budować właśnie swój serwer. No tylko się właśnie zastanawiam, czy pójść w totalnie jakąś licencję FreeNAS, takiego NASa na Linuxie i tyle, czy raczej da się to zrobić też na Windowsie. Więc tu pytanie do Was, czy się daje, jeżeli nikt nie znajdzie na to odpowiedzi, to ja oczywiście się zorientuję. No i w przyszłych update'ach będę Wam dawał znać na temat tego komputerka, co się z nim podziało, jak tam poszła budowa tego i w ogóle. I w ogóle. Jedyny problem jest tej obudowy jest taka, że jest kiepska wentylacja, ona jest z każdej strony wytłumiana. Tu wszędzie na wylotach wentylatorów są maty takie wytłumiające. Nie ma jeszcze nawet wentylatora tutaj z tyłu, więc będę musiał tutaj dokupić trochę wentyli, żeby ten airflow zrobił się lepszy. No bo na razie z tego co zauważyłem, no to się pocą podzespoły w tej skrzynce, a wcale ich nie ma dużo. Jak tutaj finalnie będzie te dziewięć dysków, na razie są dwa S S D-ki na system, prawdopodobnie zepnę je w RAID, żeby to wszystko się nie wysypywało. Te, te dyski będą w RAIdzie tym mirror, więc generalnie <laughs> nie zapomniałem numerka zero albo jeden, gdzie są dublowane wartości, żeby po prostu jak jeden padnie, drugi działał. I wydaje mi się, że każdy z tych dysków kolejnych będzie spięty w właśnie taki RAID, żeby po prostu część danych była, znaczy wszystkie dane, żeby były zabezpieczone, więc dwa, cztery, sześć yy, mi zostało takich wyjść, bodajże no to będą to trzy pary, no różnie, wydaje mi się, w różnych wielkościach te dyski wrzucę. Oczywiście jakoś po kolei zacznę to robić. Myślę, że na początek wjadą dwa dwuterowe dyski, żeby ta chmura dwuterowa powstała, albo może od razu dwie czwórki, zobaczymy. E, oczywiście wszystko musi być znalezione w dobrej cenie, <laughs> więc tutaj będę polował. No a poza tym e, to już mikrofonem, który jest tutaj, Wam się niejednokrotnie chwaliłem. Tutaj jest mikrofon, e, mogę Wam go jeszcze pokazać z bliższa i e, dostaniecie też e, taki overview tego wyjść, wyjść, wejść tej płyty Aorus Master. Tu jest tyle U S B-ków, jest przekozacka płyta. Natomiast przekozacki jest ten mikrofon. O masakra, jaram się nim, już kilka live'ów nim prowadziłem i jaram się nim cały czas. Jest masakrycznie fajny. To jest. O, te runy dookoła, to jest, to jest po prostu taki kozak, że ja, ja się nie mogę tym nazachwycać. I tak sobie stawiam na nim te słuchawki z Corsaira, które nie są najgorsze, fajne i bezprzewodowe, natomiast już nie mogę się doczekać, kiedy zastąpię je Logitechami G Pro X Lightspeed, ale to są bardzo drogie rzeczy. osiemset złotych kosztują takie Logitechy, więc jeszcze troszeczkę na nie poczekam, ale już się nie mogę doczekać, wtedy mój Logitechowy setup będzie kompletny. Dajcie znać, jak Wam się dzisiejszy film podobał. Dajcie też, zostawcie też smutną minkę dla karty graficznej i radosną minkę dla Marcina, który ją kupił. Mam nadzieję, że posłuży. Fajnie, fajnie, że no, że mam nadzieję, że u kogoś popracuje ta karta i, i zrobi e, więcej roboty niż u mnie, no bo <laughs> u mnie to ciągnęła tylko Lola. E, a jeszcze do tego mam, mam e, wykupioną z miesiąc temu, wykupiłem sobie GeForce Now, więc jak będę grał w gry, to raczej na telewizorze i tam sobie pokorzystam z grania, ale na razie miesiąc już przepalony tego GeForce Now i na razie nic, nic z tego nie wynikło, nie pograłem sobie tak jak chciałem. Dobra, myślę, że skończymy tego vloga w tym miejscu. Dajcie znać, co sądzicie o tej mojej e, chęci budowy NASa w tym kompie i takiego serwera. Dajcie znać, czy wy mielibyście na to lepszy pomysł i czy w ogóle to jest dobry pomysł, e, żeby coś takiego budować, budować zamiast pójść w NASa, bo nie ukrywam, że to jest e, nie tyle z chęci zaoszczędzenia, co z chęci rozwoju, wiecie, poznania, jak zbudować takiego NASa, jak to wszystko się robi i tak dalej, żeby poszerzyć swoją wiedzę, a nie wykluczam, że ten projekt zostanie porzucony i po prostu N A S zostanie zakupiony, jeżeli bym miał, miały się nagle magicznie na niego znaleźć pieniądze, w co wątpię. Natomiast na chwilę obecną chciałbym to zrobić tak, żeby no wiecie, żeby, żeby, żeby coś się nauczyć jednocześnie przy pracy nad tym N A S-em, żeby to nie było tylko e, dla chęci zaoszczędzenia, co oczywiście nie ukrywam, że jest, ale chciałbym też, żeby to było porządnie. Wiem, że porządnym byłoby właśnie zakup takiego N A S-a z jakiegoś Qnapa, e, e, jakiś taki fajny za trzy tysiące, ale do tego też dyski. W sumie by mnie wyszło taki, taki serwer magazynujący tyle, co, co porządny komp, więc no, biję się tutaj z myślami, zwłaszcza że mój komp nie jest jakiś taki na wypasie, żebym już miał go skończonego od A do Z, żeby można było tyle, tyle rzeczy inwestować w NASa, więc na pewno for fun takiego NASa postawię. Ewentualnie zawsze potem te dyski można wyciągnąć, włożyć do takiego kupionego NASa, a komputer e, po prostu sprzedać e, to, to, co z niego powstanie na tych Xeonach. I tutaj akurat zakup Xeonów jest uzasadniony, ponieważ nie będzie to komputer do giera pod rendering, więc im więcej rdzeni, tym lepiej. No i, i jakby tutaj jakby zakup takiej i trójki dziesięć sto czy dziesięć, dziesięć sto F czy dziesięć trzysta pięćdziesiąt, te co wychodzą, no nie jest do końca uzasadniony, no bo jakby to miał być do gier, to bym w życiu nie szedł żadnego Xeona, wolałbym mniej rdzeni, ale bardziej wydajne, tak jak to jest teraz w tych w dziesiątej generacji, w nadchodzącej jedenastej, ale tutaj wydaje mi się, że jest to uzasadnione. Dajcie znać, jakie są wasze odczucia. Chyba trochę przeciągnąłem, ale powiem szczerze, że jaram się tym projektem, na którego zupełnie nie mam czasu, ale powoli będę go sobie dłubał i będę wam te update'y wypuszczał. Dajcie znać, czy w ogóle was to interesują te update'y z tego, bo może niekoniecznie. <laughs> Dobra, kończymy na dzisiaj i widzimy się, no oczywiście o dziewiętnastej w Game Newsie. O, z, z patronami prawdopodobnie też zobaczę się wieczorem albo jutro, bo dzisiaj zakończenie miesiąca, więc specjalny film dla patronów. Też nie mogę się doczekać. No i, i z wami, tymi, którzy oglądają tylko TechNIUSa, widzimy się jutro o siedemnastej czterdzieści pięć w najnowszych wieściach ze świata technologii. Dzięki wielkie, do zobaczenia i cześć!